Cześć chłopaki, cześć.
You see, the night before we spent very close to four complete minutes talking to each other on the telephone.
Jak wiecie, zeszłej nocy spędziliśmy całe cztery minuty rozmawiając ze sobą przez telefon. Co mu jest? Powiedziałem słowo na K. Carla Healy?
Paul and I were a tad out of our element.
Paul i ja czuliśmy się nieswojo.
My hunch was that one or two of our colleagues were repeat offenders.
Miałem wrażenie, że jeden lub dwaj z naszych kolegów to recydywiści. Musicie jej pomóc. Ona ma złamaną nogę.
To this so far, but this was ridiculous.
No dobrze, wpakowałem się w to na tyle, ale to było śmieszne.
I mean, what did this kid plan to do? Smoke nine hundred cigarettes in three hours?
Co miał zamiar zrobić ten chłopak? Wypalić dziewięćset papierosów w ciągu trzech godzin?
He thought it made him look tough.
Palenie papierosów świadczy raczej o głupocie.
It was pathetic.
To było żałosne. Masz jeszcze szluga?
Kiedy ma się dwanaście lat, łatwo wpaść w złe towarzystwo. Na szczęście można też poznać pierwszych prawdziwych przyjaciół. Na kogo może liczyć Kevin? Cudowne lata. W telewizji Puls od poniedziałku do piątku o osiemnastej trzydzieści pięć. Tess i Monika są aniołami. Opuściły niebo, by być bliżej nas, naszych radości i smutków. Przemierzają Amerykę, by nieść pomoc tym, którzy jej potrzebują. Nieść pomoc tym, którzy się jej nie spodziewają, by dać nadzieję tym, którzy ją już stracili. W zwykłym życiu zdarzają się rzeczy niezwykłe. Anioły istnieją, to tylko my nie zawsze umiemy je rozpoznać. Dotyk Anioła. Serial, który zauroczy każdego. W telewizji Puls od poniedziałku do soboty o dziewiętnastej pięć. Uwielbiany przez tłumy. Potomek arystokratów. Symbol brytyjskiego imperium. Syn angielskiego lorda i Amerykanki. Winston Churchill, polityk, który nie bał się trudnych czasów. Pod jego przywództwem Wielka Brytania stawiła czoła Hitlerowi. Gdyby nie on, losy świata potoczyłyby się inaczej. Fascynującą, prawdziwą historię Winstona Churchilla i jego najbliższych znajdziesz w znakomitym angielskim serialu dokumentalnym Rodzina Churchillów. Tym filmem rozpoczynamy cykl Wielkie biografie w telewizji Puls. Zawsze w niedzielę o godzinie dziewiętnastej.